Myślę, że to jest jedna z najbardziej istotnych chwil dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej. My poprzez swoją spółkę zależną JSW Innowacje wprowadzamy taki szeroki program pod tytułem Inteligentna Kopalnia i to jest jakby wypełnienie, pierwszy krok w tym kierunku. Ja myślę, że mając świadomość, że górnictwo musi się zmieniać, wszyscy wiemy o tym, że musi się zmieniać, ponieważ no, warunki zewnętrzne są trudne. Węgiel jest w tej chwili trudnym surowcem, nielubianym przez, widzimy sami przez ekologów, choćby nawet ostatnie wydarzenia w porcie w Gdańsku. Musimy ludzi przekonywać do tego, że nasz węgiel, czyli węgiel koksowy, jest surowcem chemicznym, czyli surowcem, który jest konieczny, choćby nawet po to, żebyśmy mogli budować wiatraki, bo wiatraki są ze stali, jak Państwo wiecie. Więc możliwość pozyskania takiego węgla, a pamiętajcie, że schodzimy na poziom poniżej 1000 metrów, bo ten kombajn będzie stosowany pierwszy raz w kopalni Budryk, która no, fedruje na głębokości na poziomie prawie 1300 metrów. To jest taki trochę poligon doświadczalny, ponieważ jest to nowa technologia, nowa technika. Ona jest stosowana właściwie tylko w dwóch miejscach na świecie w tej chwili, czy w Australii, w kopalniach głębinowych Australii i Stanów Zjednoczonych. Te doświadczenia pozwolą nam tą technikę rozwinąć, myślę, że twórczo w najbliższym czasie.
Proszę Państwa, jest to nowa technologia, technologia, która jest stosowana w Australii, w Stanach Zjednoczonych, ale u naszych sąsiadów. Rosja stosuje taką technologię, Czesi też stosowali taką technologię, tylko już tam jest wygaszane górnictwo. Dlatego myśmy sprawdzali, posyłaliśmy nasze służby, żeby zobaczyli, jak wygląda ta technologia i w warunkach podobnych do naszych, czyli w Rosji i w Czechach, dało się tą technologię zastosować. Jest to wyrobisko na kopalni Budryk badawcze. Jest to pierwszy nasz taki projekt, dlatego będziemy się nad tym też uczyć, zobaczymy. Dlatego ja nie powiem, że zrobimy dzisiaj 1000 metrów, tak jak to robili w Rosji czy w Australii, w innych warunkach też. Chciałbym zwrócić uwagę, że mamy szacunek do górotworu i nie da się tej obudowy zastosować w naszych wszystkich kopalniach, w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, tak samo w PGG. Nie zastąpimy obudowy podporowej całkowicie. My na dzień dzisiejszy wykonujemy 75 do 80 tysięcy metrów rocznie. Jak wykonamy 5%, 10%, a jak 20%, to będzie sukces.
Szanowny Panie Senatorze, Panowie Prezesi, wszyscy zgromadzeni i zainteresowani tym wyjątkowym urządzeniem. Tak naprawdę dzisiaj kończące się Międzynarodowe Targi Górnictwa, Przemysłu Energetycznego i Hutniczego i dzisiejsza tutaj wizyta pokazuje, w jakim kierunku zmierza polskie i światowe górnictwo. Żebyśmy byli wydajni, efektywni, żebyśmy pracowali bezpiecznie i potrafili realizować te wszystkie ambitne plany, musimy właśnie Wychodzić naprzeciw takim wyzwaniom. To urządzenie, nie dość tego, że jest bardzo nowoczesne, że jest bardzo bezpieczne, również pokazuje, że nie tylko możemy przyspieszyć prace związane z udostępnieniem ścian wysokowydajnych, ale również w tym naszym górnictwie głębinowym możemy przyspieszyć te procesy, które pozwalają również na eksploatację resztek pokładów, tak aby w sposób czysty, bezpieczny prowadzić eksploatację. No, powiem tak szczerze, robi wrażenie to urządzenie. Gratuluję zarządowi Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Życzę, by pozostałe spółki wydobywcze, górnicze również coraz to wyżej sięgały, coraz to w nowsze technologie wchodziły. Mogę powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest takim podsumowaniem tych targów i tak jak kiedyś obserwowaliśmy w tych latach wcześniejszych, 10-20 lat temu, to wystawcy prezentowali dziesiątki różnych urządzeń transportowych, urabiających i tak dalej. Dzisiaj wystawcy pokazują sposób podejścia do przyszłego i nowoczesnego górnictwa. Pokazują rozwiązania technologiczne, a to od Was, drodzy panowie prezesi, zależy, z jakich rozwiązań skorzystacie. Dlatego dzisiejszy dzień jest również taką głęboką refleksją, by do każdego systemu eksploatacji dobrać właściwe maszyny i urządzenia, by popatrzeć na to, co nie tylko pozwala na utrzymanie bezpieczeństwa, aczkolwiek najważniejszego bezpieczeństwa naszych załóg, ale również co pozwala na optymalne wykorzystanie naszych zasobów, które sięgają coraz to większych głębokości. Dlatego chciałem pogratulować jeszcze raz bardzo serdecznie tej odważnej decyzji i życzę wszystkim, byśmy coraz częściej mogli być świadkami oddania do użytku, a już za niedługo, jak dowiedziałem się od panów prezesów, bo 6 tygodni będzie trwało demontaż, transport, zwożenie tu na dół i zamontowanie w rejonie Jastrzębskiej Spółki Węglowej na kopalni tego urządzenia. Będę ciekaw, jak ono już będzie rzeczywiście w ruchu się spisywać, bo wiemy też, że to rozwiązanie, choć bardzo nowoczesne, również wymaga bardzo zaawansowanej i odpowiedzialnej technologii na dole, bo to jest urządzenie, które kotwi. Doskonale wszyscy też wiemy, że doświadczenia z obudową kotwiową są bardzo różne. Ja również jestem jakby świadkiem pewnych zdarzeń, które miały miejsce na kopalni Anna, ale to urządzenie, jak zauważyliśmy, od razu po procesie urabiania zaczyna kotwić, czyli mówiąc krótko językiem górniczym, nie dopuszcza do rozwarstwienia, które jest najbardziej niebezpieczne w tego typu rozwiązaniach. A w związku z tym jestem bardzo ciekaw, jak ono będzie się sprawować w naszych śląskich górniczych warunkach. Będę też ciekaw, jakie postępy uzyskuje, bo to też jest bardzo ważne. No i w przyszłości będę również bardzo zainteresowany, żeby tego typu bardzo nowoczesne rozwiązania były coraz to popularniej i powszechniej stosowane we wszystkich kopalniach spółek górniczych. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.